Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ostatnio siedząc sobie przy stole i zajadając żelki, zobaczyłem, że na YouTubie pojawił się dość nietypowy film. Zobaczcie sami, gościu bierze sobie magnesy, owija wokół tych magnesów spiral kilka zwoi miedzianego przewodu, miedzianej rurki, daje do tego jakiś prosty wymiennik ciepła, wlewa tam do środka olej, uruchamia silniczek, który kręci tymi magnesami w środku i później można zaobserwować, że takie urządzenie niby na filmie daje bardzo dużo ciepła. Tego na moim kanale jeszcze nie było. To jest to jakby trochę taka indukcja i przez te zmienne pole magnetyczne miedź, ta rurka powinna się nagrzewać, ale według mnie na tych filmach jest to bardzo przesądzone. Także to jest to, co lubicie, seria HIT czy KIT. Sprawdzimy, czy taki wynalazek ma jakikolwiek sens, także zapraszam do oglądania filmu. Bo na tym kanale przyjęte jest oh yeah. Zabawić się fajnie i zrobić test. Sąsiedzi wrzeszczą ze strachu.
Co też to to robi?
Co dziś wymyśli znów Stachu? Co? Przecież ja nic nie robię, ja tylko... Tak się składa, że mam tutaj jakiś wymiennik. Mam tutaj trochę rurek miedzianych, które mi zostały po projektach z pompą ciepła. W tym roku też jeszcze będą, także oglądajcie. Dobra, to jest rurka szóstka, powinna, powinna wystarczyć. Kawałek deseczki. Magiczne szuflady. A nie, tu przepraszam, tutaj. W kredensie. O! Wentylator, który, którego udało się zdobyć na złomie. Dobrze, że ostatnimi czasy zakupiłem sobie magnesy neodymowe. Wiedziałem, że przydadzą się do jakiegoś projektu. Także proszę bardzo, magnesy neodymowe. Szkoda, że nie takie prostokątne, tylko okrągłe, no ale jak się nie ma, co się lubi, no to właśnie. Dobra, dobra, rozrysujemy sobie na tablicy, jak to mniej więcej ma wyglądać. Tutaj będzie to koło magnesowe, jak widać będą magnesy ustawione naprzemienne. Do wirnika, do naszego wiatraczka będzie kilka zwojów rurki miedzianej tutaj nawiniętej. No i pod wpływem obrotów to pole magnetyczne będzie powodować wydzielanie się ciepła na rurkach. Czy to będzie działać? No tak jak mówiłem, musimy przystąpić do wytworzenia tegoż oto układu i przekonania się na własnej skórze, czy ma to jakikolwiek sens. W pierwszej kolejności pozbywamy się śmigieł z tegoż oto wentylatora. No, postaram się to zrobić jak najprościej. Czyli po prostu no, trzeba je zmęczyć. O, zobaczcie. No, w ten sposób już jednego nie ma. Tak trzeba potraktować wszystkie.
Ale to by miało teraz wibrację, jakbym to tak uruchomił. Ale to chyba na, na inny odcinek. Tematyka. Dobra, poszło. Zobaczcie. Teraz muszę uciąć w ogóle to mocowanie, żeby jeszcze to wyrównać szlifierką. Przechodzimy na dział mechaniczny. It's working! Działa! Ale to ma obroty. Najwyższy czas rozplanować położenie magnesów neodymowych tutaj na tym silniku. Są to ogromnej siły magnesy, więc trzeba uważać. Zalecam ostrożność. Teraz jeszcze trzeba wyznaczyć kierunek. Kiedyś takie kompasy można było wygrać w szkole, na konkursach. O, tu mamy S, a tu mamy N. Widzicie, jak się ładnie układa? Teraz zabezpieczę to klejem na gorąco, żeby się one nie rozlazły pod wpływem siły odśrodkowej. W międzyczasie, jak się tutaj nam rozgrzewa klej, to ja już sobie zmierzę średnicę, na jaką trzeba będzie nawinąć rurkę. Tylko czym ja to zmierzę? Jak tutaj suwmiarka, to mi się, to mi się przyklei. Przydałaby się linijka. Trzeba nawinąć na pewno na coś grubszego niż to. A może na to? Dobra, to nawijam na strecza. A jak? Patrzcie się. Patrzcie i uczcie. Ja wiecznie żył nie będę. Ja wie... O kurde! Ej, obsaj. No, nawinąłem. Słuchajcie, udało się. Będzie idealne, słuchajcie, będzie luksusowo. Robię to klejem na ciepło, żeby tu jeszcze później wykorzystać te magnesy. To jest tylko eksperyment, no nie? A magnesy są drogie. A tyle to na pewno utrzyma klej na gorąco.
Za duże obciążenie jak na taki mały silniczek. No teraz dopiero zaczęło coś tam grzać. A tyle to na pewno utrzyma klej na gorąco. Gdzie się podziały tamte magnesy? Nie no serio, kurde, gdzie one się podziały? To są drogie rzeczy. Chwilę mi zajęło, żeby poznajdywać te magnesy. Przykleiłem je z powrotem, ale tym razem przykleiłem połowę, połowę, czyli szóstkę. Trzy pary. Bo jak sami widzieliście, ten silnik nie jest nawet na tyle mocny, więc dałem po prostu sześć magnesów. No i zobaczymy, jak się, no czy to będzie w ogóle chodzić. Ale po moich wstępnych testach podejrzewam, że to tylko pic na wodę, no ale zobaczymy, no, żeby nie było, zmontuję taki sam układ. Tu sobie będzie wentylatorek, silnik. Tutaj już przygotowałem wymiennik. O, w taki sposób i tutaj będzie połączenie. W ogóle mu- muszę Wam się pochwalić, że dzisiaj zrobiłem zamówienie i kupiłem sobie, zamówiłem sobie rzeczy do zrobienia palnika gazowo-tlenowego, czyli na propan, butan i tlen. Dzięki temu będę mógł sprawniej lutować takie rureczki. No ale to spokojnie, jeszcze będzie pewnie odcinek zrobienia wózka na ten palnik. Teraz już ostatnim krokiem przed uruchomieniem będzie oczywiście napełnienie, tak jak było w filmiku, tutaj tego układu olejem. Ja użyję oleju roślinnego.
A szkoda mi brać oleju silnikowego, albo jeszcze jakichś innych. Olej to olej. Cofa mi. Kuźwa. Jak nie, to mniej, mniejszą strzykawką. Trzeba sobie radzić. Trzeba pomału. Kurde, no pomału, weź sobie to zrób pomału. Układ już napełniony. Zalany olejem. Tutaj mi się oczywiście trochę wylało. A teraz chwila prawdy. Czy ten oto internetowy hit YouTube'a działa, czy też nie działa? Strzelam, że nie. No ale zobaczymy. Już podłączam zasilanie i zaraz się wszystkiego dowiecie. trzy, dwa, jeden. Uciekać! Dobra, magnesy się trzymają. Zaraz zobaczymy, czy coś się dzieje. Termowizję weźmiemy do ręki. Jedyne, co się nagrzewa, to silnik elektryczny. No dobra, delikatnie, czekajcie. Delikatnie, rurka jest tutaj ciepła, się robi miedziana. No nie, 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 nie. Nic to nie daje, no. No gdzież, no skąd? Z takiego małego silniczka? Proszę was. Tutaj jedyne, co się nagrzewa, to jest silnik. O, trzydzieści dwa stopnie już prawie ma. Zobaczmy, co na to kamera termowizyjna. No, oczywiście, tylko silnik. Tylko silnik się robi ciepły. trzydzieści trzy stopnie ma. A rureczka? O, jest tylko ciepła. Nic więcej. Tutaj nic w ogóle nie idzie. Nie, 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 nic.
Nic nie grzeje, tak jak myślałem, ściema totalna. Delikatnie ciepła zrobiła się tutaj ta rurka miedziana. Także moi drodzy, przechodząc do podsumowania, sami widzieliście ten wynalazek. No nie działa on. Tak podejrzewałem, że nie będzie działał, ale po prostu nie było jeszcze żadnego polskiego filmiku, który by sprawdzał wiarygodność takie, takich oto urządzeń. Słuchajcie, nie istnieje coś takiego, już to wiele razy mówiłem, jak darmowa energia. Zobaczcie, ile energii potrzebuje farelka lub taki grzejnik, który faktycznie jest w stanie ogrzać no, małe pomieszczenie. Jak dużo on prądu potrzebuje. No, dwa kilowatowy to jest ogromna moc według mnie. A tutaj Hindusi myślą, Hindusi myślą na tych odcinkach, że będą ogłupiać ludzi i takim malutkim silniczkiem, wentylatorkiem, oni tam mieli jeszcze mniejsze tak naprawdę, to ten wentylator jest mocniejszy niż to, co oni mieli, wytworzy, nagrzeje taki oto wymiennik ciepła, a ten wymiennik ciepła ma, y, może wymieniać, jest na moc wyliczony jednego kilowata co najmniej, więc żeby osiągnąć z dwudziestu do trzydziestu watów jeden kilowat mocy, no to to już naprawdę jest cudowna energia. Można to porównać z, z tymi fi- wszystkimi filmikami, gdzie biorą sobie magnes, nawijają dwa zwoje i dają do żarówki. I ta żarówka, proszę Państwa, świeci. Tu wszyscy biją brawa, wszyscy się dziwią, a to taka żaróweczka się okazuje, że o, taka żaróweczka i ma ona w środku baterię. I kiedy on sobie ją wkręca, to zamyka obwód elektryczny i żarówka świeci. Darmowa energia jest wtedy, kiedy bierzecie prąd od sąsiada z przeduszki. To jest jedyna darmowa energia. Ale słuchajcie, tak na poważnie biorąc ten temat. Temat ogrzewania magnesami. Oczywiście jest możliwy. Niektórzy robili większe takie urządzenia, które zamieniają energię mechaniczną właśnie tutaj poprzez te magnesy. Mają większe koło magnesowe, mają taką jedną dużą pętlę takiego, y, takiej rury miedzianej i silnik trzy kilowatowe na przykład napędza to koło. No i faktycznie wtedy uzyskamy, nie wiem, no te sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, no może nawet trochę więcej procent sprawności, ale ta energia, którą damy do silnika, żeby nam napędziła te magnesy i później ta energia mechaniczna się z powrotem zamieniła na, na energię cieplną poprzez indukcję, no to już są tutaj straty, straty na łożyskach, na silniku, na uzwojeniach i tak dalej, fitu, fitu. Słuchajcie, jeśli chcecie, kurde, grzejniki czy coś, to najlepiej prosto elektrycznie, farelka, prosty, sposób, prosty sposób, a nie Takie rzeczy tutaj pokazywać w internecie. Oczywiście to mówię do, do tych, co udostępniają takie filmy, ale ja się cieszę, że mogłem nagrać o tym w sumie materiał. Oczywiście, jeśli chcecie, mogę spróbować zrobić już taki przykładny, większy model, nie wiem, wytwornicy ciepła z magnesów neodymowych. Zbadamy wtedy sprawność i dopiero później będziemy mogli mówić o, o wynikach. Mam jeszcze w zanadrzu bardzo ciekawy pomysł na magazyn energii, na odcinek, także spodziewajcie się za niedługo czegoś ekstra. A tymczasem zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał, żeby zobaczyć więcej odcinków. Piszcie w komentarzach swoje sugestie, swoje, swoje przemyślenia. Trzymajcie się, dzięki moi drodzy widzowie, że zostaliście do końca. Na razie, cześć!